Wiadomo, ile dawek Pfizera trafi w tym roku do Polski. Szefowa Pfizer Polska: w tym roku dostarczymy 50 milionów dawek. W tym roku dostarczymy do Polski 50 milionów dawek szczepionki przeciw COVID-19, zapowiedziała prezes Pfizer Polska Dorota Hryniewiecka-Firlej. Jak dodała, wierzy, że do końca 2021 roku firma na całym świecie dostarczy 2,5 miliardów dawek preparatu. Rzeczpospolita w piątkowym wydaniu cytuje prezes zarządu Pfizer Polska, która wzięła udział w czwartkowym forum SGH zatytułowanym Szczepionki, nauka i innowacje w walce z pandemią. Do Polski trafi 50 milionów dawek. Hryniewiecka-Firlej, pytana o dostawy szczepionek na rynek europejski, zapewniała, że zgodnie z umową podpisaną z Unią Europejską Pfizer dostarczył do Polski w pierwszym kwartale 4,5 milionów dawek. Gazeta zauważa, że w drugim kwartale firma zobowiązała się dostarczyć ich kilkukrotnie więcej. Jedyne jak do tej pory zakłócenie w dostawach było spowodowane modernizacją zakładów Puurs w Belgii, czytamy. Zmodernizowaliśmy proces produkcyjny tak, by umożliwić znaczne zwiększenie liczby dawek, które możemy dostarczać, również do Polski. Ponieważ przygotowania zaczęliśmy w tym samym czasie, co badania kliniczne, to mogliśmy zwiększyć tempo produkcji już w pierwszym kwartale tego roku. Mówię o tym z wielką radością i dumą, ponieważ stoi za tym wysiłek wielu ludzi, mówiła prezes Pfizer Polska. Dodała, że dzięki temu w drugim kwartale tego roku Pfizer dostarczy do Polski ponad 20 milionów dawek szczepionki. Całoroczny kontrakt, jak wskazała, obejmuje natomiast 50 milionów dawek. 3 miliardów dawek na świecie do 2022 roku. Hryniewiecka-Firlej poinformowała też, że obecne plany zakładają dalsze zwiększanie mocy produkcyjnych tak, aby w 2022 dostarczyć globalnie 3 miliardów dawek. Jak długo szczepionka chroni pacjentów? Szefowa Pfizer Polska podkreśliła, że firma w ramach badań klinicznych prowadzi obserwację grupy zaszczepionych osób. Chcemy się przekonać, jak długo szczepionka chroni pacjentów. Dobra wiadomość jest taka, że w przypadku osób, które 6 miesięcy temu przyjęły drugą dawkę, skuteczność utrzymuje się na poziomie ponad 90%, wyjaśniła. Szczepienia wśród dzieci Hryniewiecka-Firlej wskazała też, że niezwykle ważnym badaniem klinicznym jest to prowadzone wśród starszych dzieci. Dodała, że wyniki analizy skuteczności w ramach badania fazy 3 przeprowadzonego w gronie uczestników w wieku od 12 do 15 lat wskazują na skuteczność na poziomie 100%. Jej zdaniem wyniki te niosą wielką nadzieję. Firma liczy, że wskazanie do podawania dzieciom 12-15 lat zostanie zarejestrowane jeszcze przed wakacjami.
Kolejną grupą, której chcielibyśmy udostępnić szczepionki, są dzieci w wieku od 6 miesięcy do 11 lat, które również przenoszą wirusa i chorują. Mamy nadzieję, że dla tej grupy szczepionka będzie dostępna na początku 2022 roku, poinformowała prezes Pfizer Polska.